No i wiesz, sprzedaj mi go, bo ja o nim nic nie wiem. <laughs>
Fajny jest. <laughs> Cześć.
Dziś mamy Siemens
E Q pięćset.
E Q pięćset.
Jeden z popularniejszych ekspresów w kwocie mniej więcej około dwa tysiące złotych. Dla porównania poprzedni ekspres, który testowaliśmy, krups Intuition Preference Plus, kosztował dwa razy tyle. No i zrobimy sobie może co, jakieś odniesienie trochę do tematu?
Znaczy w ogóle tak to zrobimy, jak to jest. Ty go używałeś dużo, ja mam z nim pierwsze wrażenie.
Zacznijmy może od tego, to jest mój prywatny ekspres. O, to zacznijmy od tego, że to nie jest żadna recenzja sponsorowana i tak dalej. To jest mój prywatny ekspres, który kupiłem na własny użytek. E, stosunkowo niedawno, bo około dwóch, trzech tygodni temu.
No i wiesz, sprzedaj mi go, bo ja o nim nic nie wiem. <laughs>
Fajny jest.
Z, z tego, co się szybko tylko zorientowałem, Siemens ma kilka takich linii, między innymi chyba najwyższe to jest to E Q dziewięć.
<laughs> Nie. No jest tam trochę tych linii, natomiast ogólnie sam E Q pięćset ma kilka odmian. Jest odmiana Integrale, czy Integral, z takim zdedykowanym tutaj zbiornikiem, który jest mocowany do ekspresu.
Tak.
Jest wersja również rozszerzona, która obsługuje możliwość sterowania aplikacją Home Connect. Może, możecie ustawić w tej aplikacji temperaturę wody, kawę jaką i tak dalej.
Całe sterowanie ekspresu ten.
Tak, fajny bajer.
Ale my tego nie mamy.
My tego nie mamy, tak? To zwykła polska wersja podstawowa.
I co jeszcze zauważyli? A to już detale to może powiemy później. Dobra, zapraszamy. Okej, czyli standardowo zaczniemy od budowy i wrażenia, wykonania. Jak, jakie na tobie zrobił wrażenie?
Mhm.
<laughs>
Znaczy to może zanim, zanim, zanim to wrażenie, bo to powiem wam przy kawach, to mm, kwestia tego, co daje producent w wyposażeniu standardowym, no bo to jest, to jest istotne. Pamiętajcie, to jest ten model podstawowy, czyli E Q pięćset, bez, yy, bez zintegrowanego e, pojemnika na mleko. E, w zestawie dostajemy taką po prostu e, broszurki, tak, no, kartonik z broszurkami, natomiast e, sama obsługa jest dosyć prosta, to nawet bez tych broszurek dacie sobie spokojnie radę. To, co dostajemy w zestawie, to filtr, który umieszczany jest w zbiorniku na wodę. Ten filtr w ogóle wsadza się tam z tyłu do, do ekspresu. Filtr Brita, który, tak, który musi być odpowiednio oczywiście wymieniany, co odpowiedni ilość czasu, odpowiednią ilość robionych kaw.
Tak, to
Dostajecie również pasek do sprawdzenia twardości wody, po to, aby w tym filtrze, teraz nie mam jak tego pokazać, w tym filtrze jest takie pokrętełko. I tym pokrętełkiem sterujecie um, odpowiednią filtrację tej wody w zależności od jej twardości. A więc to jest, to jest istotny element, który e, warto zrobić na samym początku, zanim to urządzenie e, rozpocznie swoją pracę. Podpinacie filtr i w zasadzie wszystko jest gotowe. Um, to, co dostajemy jeszcze w zestawie, to jest właśnie rurka oraz gumowy, e, gumowy wężyk, który podpinamy sobie pod tutaj specjalny uchwyt, aby było mleko zasysane.
Ok, jeśli chodzi o, o sam proces budowy, no to stosunkowo taka konstrukcja standardowa jak dla ekspresów. Zbiornik na wodę osobny, który możemy uzupełnić albo od góry, zdejmując wieczko i możemy to dać butelką, dzbankiem, czymkolwiek, albo podsadzamy pod kran. Ta opcja pod kran chyba jest najwygodniejsza, z tego chociażby względu, że ten zbiornik jest spory, więc szybko po prostu z kranu dolejecie tej wody. Od góry wsypujemy ziarna kawy. Mamy tutaj możliwość regulacji mielenia ziaren przez, w trzech trybach, od, od jeden do trzech. Także też dosyć bym powiedział, że standardowo są ekspresy, które mają większą możliwość mielenia, jak na przykład krups, to było pięć poziomów. Natomiast to, czego w Krupsie nie było, to co jest w Siemensie, jeżeli lubicie kawę sypaną, albo tylko na przykład taką macie, bo wam się akurat ziar, z ziarnami skończyła, to jest możliwość tutaj w specjalnym otworze wsypania kawy mielonej, z tym, że maksymalnie bodajże dwóch łyżek. Nie możecie tego więcej wsypać.
Mhm.
Podejrzewam, że konstrukcja, żeby to urządzenie po prostu się nie zapchało.
Znaczy takie dwie miarki chyba z tego.
Dwie miarki, no to to dwie miarki, dwie łyżki, tak, no to tam taki będzie mniej więcej odpowiednik.
Ten spot, który jeszcze różni od e, innych ekspresów.
Tak, w wyższych wersjach jest tutaj podgrzewana taka mata jakby, w której możecie postawić kubek, żeby on był po prostu ciepły, albo jak zrobicie sobie kawę, on będzie stał na tym podgrzewaczu, ta kawa tak szybko nie stygnie, lub jakiś inny napój. Tutaj z, nie ma, nie ma tutaj, nic się nie dzieje, dokładnie.
Po prostu podstawka,
E, śmieję się, bo akurat żona używa tego do gładzenia telefonu w kuchni. E, ma tak podpiętą ładowarkę, że ta ładowarka tutaj gdzieś sobie wystaje, ona sobie trzyma jako fajny, wygodny uchwyt na, na telefon. Więc, więc tak możecie też to interpretować. Dobra, jeśli chodzi o, o konstrukcję i samo urządzenie. Jeżeli oglądaliście naszą poprzednią recenzję, dokładnie, to mogliście zauważyć, że krups Intuition był dosyć kompaktowym ekspresem.
do której zapraszamy.
Fajny i tak dalej, natomiast kompaktowy, mały. Ten ekspres jest dosyć duży, w sensie na wysokość jest podobny, na szerokość również, ale na głębokość jest duży. I tutaj tak, podamy to w, na, na filmie, bo akurat nie mierzyliśmy tego wcześniej, natomiast w centymetrach trzeba też mieć pod uwagę to, bo ja na przykład o tym nie pomyślałem, jak wybierałem ten ekspres, że musi być, nie może być może jakiś płytki blat, żeby on po prostu nie wystawał spod krawędzi blatu.
trzydzieści siedem wysokości chyba zapamiętałem. Tak, jest dość głęboki po prostu.
Do, dość głęboki blat musi być, tak. Akurat u mnie jest tak, że tam jeszcze parę centymetrów zostaje, natomiast to była różnica. Krups bez najmniejszego problemu wchodził, ten, tak jak postawiłem, patrzę, no tak trochę prawie, że na styk.
Hmm.
Więc to też jest, to też jest ważne, żeby na to zwrócić uwagę. Od spodu, tak jak słyszeliście pewnie przy podnoszeniu, są e, przystawki gumowe, czyli ten ekspres się nie przesuwa, stoi stabilnie, nic się z nim nie dzieje.
Mamy panel dotykowy, jeśli chodzi o sterowanie. Jest to takie no, mniej zaawansowane niż w przypadku Krupsa, natomiast wyraźne mamy kawy, które, które chcielibyście zrobić. Dodatkowo jest od góry wyświetlacz, który informuje o tym, jaka kawa została wybrana.
Tak, to takie obrazkowe skróty, a całe to pokażemy oddzielnie z góry, nie?
Tak, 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 dokładnie. Pokażemy oddzielnie z góry, natomiast jest możliwość wyboru e, mocy kawy. Jest tych trybów kilka, w związku z tym dobierzecie odpowiedni smak dla siebie i tutaj od razu już Wam powiem o tym, że faktycznie nawet między różnicą normalną kawą, łagodną a mocną jest duża. W sensie faktycznie jest wyczuwalna ta różnica na tyle, że ma to sens ustawianie jaką kawę, jako, na, na, na jaką moc macie ochotę.
No i mililitry można ustawić pojemność.
Nie jest to... Tak, mililitry też jest spory wybór odnośnie filiżanka, kubka. Jest możliwość również e, od razu parzenia dwóch kaw na raz. Natomiast w tym akurat ekspresie podstawowym nie ma możliwości parzenia dwóch kaw mlecznych. Mimo że no według mnie to jest trochę mylące na stronie producenta pokazane, bo na kartonie również były dwie kawy mleczne i tak dalej pokazane, to nie. E, tylko e, zwykła czarna kawa jest możliwa do zrobienia w formie dwóch filiżanek, które podstawimy. Inne kawy, które chcemy zrobić jako dwie, informuje nas o tym, że ta kawa nie jest obsługiwana przez dwie e, dysze. Czyli żadna kawa mleczna nie będzie umożliwiała takiej funkcji. Poza pięcioma takimi podstawowymi trybami mamy również ostatni przycisk, który informuje nas o tym, że mamy możliwość jeszcze jakichś innych funkcji wykorzystania i na przykład jest tutaj gorąca woda, czyli na przykład herbata lub po prostu spienione mleko. Także również ta opcja jest dostępna. W samych ustawieniach, co pokażemy już wygodniej z góry niż, niż z tej perspektywy, w samych ustawieniach jest również możliwość ustawienia temperatury, czyli na przykład jeżeli robicie herbatę, to możecie ustawić, jaką temperaturę chcielibyście, żeby ta herbata była za, zaparzona. Fajna, wygodna opcja. Dobra, przechodzimy płynnie zatem do samej jeszcze budowy. Z przodu mamy regulowaną dyszę na wysokość.
Budowy. Wlewkę.
Wlewkę, tak, mniej więcej na około czternaście centymetrów jest ona podnoszona, czyli tak samo jak w Krupsie. Też musicie wiedzieć, że zbyt wysokie filiżanki po prostu pod to nie, nie wejdą, natomiast zdecydowana większość ładnych szklanek ogólnie też do kaw w zupełności, w zupełności się tutaj mieści. Mamy fajny, e, praktyczny uchwyt na e, rurkę do e, pobierania mleka, więc to jest też fajnie przemyślane. E, mamy tą dyszę regulowaną, również możemy całą tą dyszę wyczyścić w łatwy sposób, tak jak w Krupsie. Zdejmujemy, myjemy pod bieżącą wodą. To są jeszcze elementy, które rozbieramy na pozostałe części. Myjemy, możemy też to myć w zmywarce, więc dobrze, żeby też to raz na jakiś czas czyścić, po prostu, żeby ten ekspres służył jak najdłużej. No i żeby ten smak kawy też był jak, jak najlepszy. Dobra, jeśli chodzi o...
I to mi się podoba. Co teraz zrobimy?
To teraz zrobimy.
Czego nie było tam? Drzwiczki serwisowe.
Otwieramy.
Spodobała mi się nazwa.
Tak. Drzwiczki, drzwiczki serwisowe.
I jesteśmy w serwisie.
Dokładnie. One służą do tego, że możecie w prosty sposób, tak na dobrą sprawę, dostać się do urządzenia, wyczyścić. Tu jest taki zbiornik, który po prostu możemy Możemy na zmieloną kawę wyrzucić do kosza, zbiornik na wodę, to jest taki pływak. W momencie, kiedy wody się robi więcej, pływak idzie do góry. Nie wiem, czy to widać, natomiast o, chodzi o ten niebieski pstryczek, który tu wyskakuje. Także wiecie też, kiedy, kiedy tą kawę należy, um, wodę, wodę należy wylać.
Wodę.
Zresztą urządzenie też o tym informuje. Natomiast tu jest całe serce, cały silnik, um, który w prosty sposób możemy wyjąć. W Krupsie to nie było możliwe. Podnosimy tę dźwigniękę do góry i wyjmujemy. I to jest to, co tak na dobrą sprawę stanowi całą, całą konstrukcję tego urządzenia i to, o co warto zadbać, żeby to po prostu było czyste. To możemy myć normalnie pod bieżącą wodą. Trzeba ale później wysuszyć po prostu odpowiednio. Jak widzicie, tu są właśnie jakieś tam resztki zmielonej kawy, żeby to się po prostu nie osadza, nie osadzało, nie blokowało później urządzenie, nie przepychało i tak dalej. Raz po prostu na tydzień wystarczy to wyczyścić i jest wszystko, wszystko w porządku.
No fajnie, że można pod wodę wszystko, że nie trzeba tego jakoś specjalnie rozbierać.
E, tak, tak. Czekaj, dobrze wsadzam?
Tak pod kątem tam siedzi, pamiętam.
Dobra. No to co, zamykamy, zamykamy całe urządzenie. E, I co, przechodzimy do robienia kawy.
O, chyba odwrotnie.
Mm, nie, to spoko.
Nie? Tak? Okej, okej. Ja jeszcze nie.
Przechodzimy zatem do robienia.
Najsmaczniejszego.
Dobra, same, same urządzenie dosyć proste w obsłudze. Mamy panel, panel dotykowy, o którym już mówiliśmy. Mamy możliwość wybrania kilku kaw, espresso, kawę czarną, cappuccino, latte macchiato, spienione mleko i gorącą wodę. Do każdego z tych napojów możemy ustawić wielkość szklanki, na przykład dla cappuccino mam możliwość ustawienia, czy to kawa łagodna, normalna, mocna, bardzo mocna, double shot, kawa mielona, więc jak widzicie do wyboru, do koloru. Mamy również ustawienie pojemności. Tu jest od razu też taka uwaga, że dla różnych rodzajów napojów jest różna pojemność przewidziana. Na przykład dla espresso maksymalnie mamy pięćdziesiąt mililitrów, minimalnie trzydzieści. Z kolei już dla latte macchiato będzie dwieście osiemdziesiąt, trzysta dwadzieścia, trzysta sześćdziesiąt, dwieście. Czyli mamy, mamy różne opcje. Natomiast to, co jest też fajnie przemyślane, to to, że nie ma w tym ekspresie co prawda możliwości zapamiętywania różnych ustawień co do użytkownika, jak tam na przykład w Krupsie było, że mogliśmy kilku użytkowników przypisać. Tutaj po prostu urządzenie zapamiętuje, jaką ostatnią kawę przygotowaliście, z jaką mocą. Czyli na przykład jeżeli latte macchiato będzie zrobiona na przykład na mocy e, mocnej, a kawa normalna, czarna będzie na mocy powiedzmy bardzo mocnej, to w momencie, kiedy przejdziecie sobie do urządzenia z powrotem na ten tryb, to on zapamiętuje, nie resetuje wszystkich ustawień od nowa, co jest po prostu wygodne i fajne. W przypadku wybrania tego przycisku z dwoma kawami mamy informację o tym, że podwójna filiżanka nie jest możliwa przy latte macchiato. Czyli możemy tą kawę zrobić tylko w przypadku espresso, gdzie pokazuje nam po prostu razy dwa, czyli po prostu z dwóch też będziemy mogli podstawić dwie filiżanki.
E, mamy również menu, które jest proste, jeśli chodzi o obsługę. W momencie, kiedy wybieramy, podświetlają się nam dodatkowo na niebiesko kolejne przyciski. Mamy tutaj możliwość czyszczenia i tu krok po kroku mamy możliwość spieniania mleka, czyszczenie, odkamienianie i tak dalej. Więc proste, wszystko krok po kroku jest również rozpisane. Filtr wody, mamy możliwość zamontowania nowego filtru, wtedy urządzenie się nam zresetuje. Natomiast mamy również możliwość ustawienia temperatury kawy normalną, wysoką, maksymalną. Nie jest to podane w stopniach Celsjusza, natomiast gdzieś w instrukcji pamiętam, że chyba o tym była informacja, co jaki tryb komu czemu odpowiada. Natomiast macie tutaj możliwość regulacji tej temperatury właśnie na trzy, trzy sposoby. Wybór języka, automatyczne wyłączenie, czyli po jakim czasie urządzenie nam się automatycznie wyłączy od zrobienia ostatniej kawy. Twardość wody, możliwość zmiany tej, tej opcji oraz dźwięk przycisków. Możemy je albo włączyć, żeby piszczały lub nie piszczały. Obecnie opcja jest włączona, że przy każdym naciśnięciu piszczą. Ustawienia fabryczne, informacje. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy gdzieś jest informacja o tym, ile kaw zostało zrobionych, ale chyba, chyba nie ma. Nie, wydaje mi się, że, że tej opcji akurat tutaj nie ma. Dobra, jeśli chodzi jeszcze o te górne ujęcie, no tutaj Wam pokażemy, tu mamy możliwość sypania e, ziaren kawy. Tutaj ta regulacja w stopniach od jeden do trzech, najmniejszy, drugi i, i najmocniejszy. A tutaj mamy możliwość wsypania tej kawy mielonej e, z informacją o tym, że to są maksymalnie dwa, e, dwie porcje. I to tyle, jeśli chodzi w zasadzie o, o samą obsługę urządzenia. Jest bardzo proste. Myślę, że każdy bez problemu sobie poradzi.
To co, przechodzimy do kawek.
Przechodzimy do kawy.
No dobra, wreszcie. Ja tylko jedną kawę dzisiaj piłem.
Ja jeszcze żadnej. <laughs> Dobra, kubeczek.
Daj mi tu coś. Ja poproszę prawdziwe włoskie espresso.
Jaką kawkę?
Albo nie, no czarną kawę.
Czarną? No to sobie.
Czarną, bo ty pewnie jakąś mleczną wypijesz.
Ja mleczną, no dokładnie.
No, dobra.
Niektórzy powiedzą, że profanacja, ale ja lubię mleczną kawę.
Hmm.
Dobra. Czarna kawa, moc?
Mocna.
Mocna. E, bardzo mocna? Double shot?
Dobra, nie chcę być na cieniasa przy widzach. <laughs>
Dobra, będzie double shot. Nie, bardzo mocna, e, dwieście mililitrów. I ustawiamy, naciskamy.
Następuje proces mielenia.
Tak.
Pamiętasz, ile wchodzi do zbiornika? Może dzisiaj czytałem tutaj.
Mm, wiesz co, nie, nie pamiętam. Wydaje mi się, że trzysta, ale nie, nie.
Więcej tam czy mniej niż tamtym?
Podobnie.
Podobnie.
Podobnie, podobnie. W każdym razie no, nasypany cały zbiornik kawy to yy, starczy na długi czas. No. To, to nie jest tak, że to schodzi nie wiadomo jak bardzo tego.
No na pewno.
Natomiast to, co możecie zobaczyć, yy, znaczy porównacie przy w przypadku kawy mlecznej, w przypadku Siemensa sam proces zaparzania kawy mlecznej trwa dużo szybciej niż yy, w Krupsie. Tam trwało to dłużej. Tutaj, tutaj dzieje się ogólnie to szybciej. Mam wrażenie, że ta woda z tych dyszy, znaczy kawa z tych dyszy też leci jakoś tak Bardziej intensywnie niż tam.
Bo jeżeli chodzi o moc, to podobnie. Bary.
Tak, jest piętnaście barów, więc moc jest taka sama jak w Krupsie. I to też jest pewnego swojego rodzaju taki punkt w miarę standardowego odniesienia w przypadku innych ekspresów mniej więcej w przedziale cenowym dwa tysiące cztery tysiące. To jest tak mniej więcej ułożone. Dobra. Pierwsza kawa zrobiona. Czekaj, powiem ci z tej strony wygodniej. Dobra, kawa, kawa druga.
Ła, gorąca.
O, wiesz co, nie przewidzieliśmy chyba, że... O, dobra.
Wszystko spoko.
Udało się. Dobra. Eee, latte macchiato teraz. Ja sobie zrobię łagodną. I moc, i wielkość. Ile to szklanka myślisz, że ma?
Z trzysta to ma.
A trzysta sześćdziesiąt?
To już nie, żebym się bał. Nie, no bym się bał.
trzysta dwadzieścia?
Puszka ma trzysta trzydzieści, to jest no, bezpiecznie, zachowawczo.
To robię dwieście osiemdziesiąt. Dobra. Z tego co y, patrzyłem, to na y, latte macchiato schodzi około stu, y, stu dwudziestu mililitrów mleka, sto do stu dwudziestu mililitrów tak mniej więcej.
Patrzyłeś sam, czy, czy...
Tak, tak obserwacyjnie patrzyłem, wiesz, jak przelewałem do szklanki.
Teraz to, co jest tu, tego jest tu.
Ale porównajcie, porównajcie ten element z poprzednią naszą recenzją Krupsa. Mm, samo spienienie mleka, jak dużo szybciej idzie, e, tam to dużo, dużo po prostu wolniej się odbywało.
Tak. Rzeczywiście jest szybciej, ale jeżeli chodzi o...
No i samo też spienianie mleka. Mamy piankę, która jest ładnie ubita. Przy okazji ubrudziłem wszystko. <laughs>
Okej, chyba mamy już to, co trzeba.
Tak, mamy, mamy zrobioną ładną kawkę.
Ono się powoli będzie warstwić.
Tak, ona się powoli będzie, będzie warstwić. Już zresztą widzimy tutaj ładnie spienioną piankę, oddzieloną kawę, mleko, mleko na dole, więc bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze tutaj pokażę może drugą łyżką samo spienianie tego mleka. Jak widzicie, bardzo, bardzo ładnie po prostu jest spienione.
Sztywna pianka.
No, nawet, nie no, w Krupsie było to dobrze zrobione. Myślę, że porównywalnie, co? Nie chcę mówić, które lepiej, które gorzej. Myślę, że porównywalnie ogólnie kawa tak jak powinna, mleko tak jak powinno być spienione, tak po prostu jest spienione. Więc e, ten ekspres, mimo że dwa razy tańszy od tamtego modelu, który testowaliśmy, również bardzo dobrze spienia.
Właśnie, czy głośniejsze? Jakbyś miał mnie przekonać do tego na przykład?
Jest głośniejszy.
Głośniejszy.
Mi się wydaje, że jest głośniejszy. Jest większy. Tamta obudowa była kompaktowa.
Sterowanie jest bardzo proste. Myślę, że nikt nie będzie się miał problemu z tym, jak tym, tym ekspresem posługiwać.
No trochę mniej atrakcyjny ma ten wyświetlacz, ale...
Mniej, mniej atrakcyjne, tak. No tamten ekspres wyglądał po prostu bardziej nowocześnie. Ten wygląda klasycznie. Natomiast yy, w tamtym ekspresie nie było widać z kolei aż tak bardzo odcisków palców jak na tym ekspresie.
Mhm.
Tutaj gdzie się nie dotkniesz, to po prostu te odciski palców zostają. I to jest, to jest jakby minus tego urządzenia, że mm, trzeba go często przecierać, wycierać po to, żeby on po prostu był cały czas ładny.
Tak, w ogóle to jest ciekawe. Ja w tych miejscach najbardziej dotykalnych to bym coś matowego myślał zamontować. No bo tutaj zawsze będzie, nie?
Tak, no ale taki jest trend, że jednak jak coś błyszczy i odbija światło, to jest mm, ładniejsze, droższe. <laughs> Wersję ekspresu możecie kupić w wersji takiej lub w wersji czarnej, w sensie, że tu jest wykończone czarnym.
Biała chyba jest też, tak?
Ale wiesz co, to jest chyba w tej wersji integrale.
Integral, no okej.
Integrale. Tak mi się wydaje. W każdym razie na pewno wiem, bo jak wybierałem w sklepie, to zastanawiam się, czy brać wersję czarną. Tutaj ta czarna wtedy jest w wykończeniu takim matowym, czy w wersji e, takiej jak tutaj. No jednak ta wersja u mnie się lepiej sprawdziła. Jeśli chodzi jeszcze o samo urządzenie, co mogę Wam powiedzieć z, z takich rzeczy czysto eksploatacyjnych, jeśli chodzi o po prostu codzienne używanie, no bo tego ekspresu używam codziennie w domu. Nie zdarzyła się do tej pory jakakolwiek awaria, czy jakikolwiek problem ze spienieniem mleka. Nie było również komunikatów jakichś o jakichś błędach i tak dalej. Wszystko działa tak, jak powinno działać. Ekspres jest ustawiony w taki sposób, że po wyłączeniu automatycznie przeczyszczają mu się te dysze. Również przy włączeniu ekspresu, zanim postawicie filiżankę, to przez tam trzy cztery sekundy polecią, poleci ciurkiem taka woda. To też jest po to, żeby przepłukać po ostatnim wyłączeniu ten ekspres, więc on sam z siebie dba już o cały ten proces jakby i higieny, i czyszczenia. I producent deklaruje również, że jeżeli będziemy systematycznie dokonywali tych wszystkich eksploatacyjnych rzeczy, czyli po prostu czyścili go regularnie i tak dalej, tak, to mm, przez wykonanie piętnastu tysięcy kaw cały czas będzie ich smak taki sam, w sensie taki jak powinien być.
Konserwacyjnych takich.
Mm, czyli nie, nie dojdzie do jakiegoś procesu, że gdzieś ten smak jest zaburzony przez coś, bo coś się na przykład popsuło lub nie działa tak jak powinno.
Tak, oni w ogóle dbałość o ten smak nazywają systemem iAroma, to, to dodatkowo.
Ogólnie? Tak, tak, tak. No każdy jakoś nazywa, więc to ja zakładam, że to u każdego producenta ma działać podobnie, natomiast no jak to się nazwie, tak to się nazwie. No dobra, jeśli chodzi o takie podsumowanie już na, na, na sam koniec, bo, bo, bo zrobimy, zrobimy z tego zaraz pół godziny film, a staramy się robić krótsze.
Jeszcze bardziej podsumowanie. <laughs> Staramy się.
Staramy. Eee, Ekspres kupiłem za prawie równo dwa tysiące złotych, bez chyba tam jakiejś końcóweczki delikatnie. I jeśli chodzi o podsumowanie takie naprawdę, czy warto za tą cenę ten ekspres kupić, wydaje mi się, że tak. Że ten ekspres naprawdę w tej cenie robi świetną robotę, robi bardzo dobre kawy. Mamy porównanie chociażby z tym ekspresem Krupsa, który kosztuje dwa razy tyle. Smak kaw jest dla mnie taki sam. W sensie, jeżeli robimy z tych samych ziaren i tak dalej, tutaj ja nie widzę żadnej różnicy. Jeśli chodzi o spienienie mleka, również jest świetnie, co zresztą zobaczyliście przed chwilą na, <clears throat> na naszym materiale. Więc pod tym kątem wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wybór.
Pytanie zasadnicze tylko już w zasadzie, w zasadzie do Was, no czy, czy chcecie dopłacać do innych ekspresów droższych, na przykład dokładając kwestię designu, bo Krups wygląda ładniej. Krups ma również fajniejszy, fajniejszą opcję różnych parametrów do ustawień, więcej opcji, zapisywanie użytkowników. No ma kilka tych takich rzeczy potocznie zwanych bajerami, za które po prostu się dopłaca. I to jest pytanie już w zasadzie do każdego z Was, czy każdy wybierając ekspres zwraca na takie rzeczy uwagę, czy nie. Mi osobiście w zupełności ten ekspres wystarczy. Wygląda po pierwsze dla mnie ok, po drugie działa bezproblemowo i póki co bezawaryjnie i powtarzalność tych kaw, które robię, jest taka sama, w związku z tym według mnie, jeżeli szukacie czegoś do dwóch tysięcy złotych, a zbliżają się święta i może chcecie zrobić komuś po prostu prezent, to ten ekspres według mnie jest naprawdę fajny pod kątem wyboru.
Mnie osobiście przekonuje to ta możliwość otwarcia, bo jednak fajnie mieć do, do wszystkiego dostęp.
Masz do wszystkiego dostęp, tak, pewnie.
Widzisz, czy coś tam się kisi, ta jakaś stara kawa.
Wiesz, to wynika też trochę z tego, że ten ekspres po prostu jest większy. Tam jest wszystko tak kompaktowo umieszczone, że ma stanowić fajny wizualny efekt.
Mhm.
No tutaj ten ekspres jest większy, cięższy, może cięższy nie, no ale większy, bardziej toporny. O, może w ten, w ten sposób. Natomiast jest, jest jak dla mnie w zupełności wystarczający, w zupełności fajny. Pamiętajcie też, że te wszystkie elementy wyjmowane możecie w zmywarce, więc też po prostu jest prosta.
Oprócz tego obocza budowy, pamiętam.
E, tak, tak. Znaczy, no jeżeli zdejmiemy to, to możemy to myć w zmywarce, tego mogę już słóweczko.
Znaczy te, tego elementu nie. Tego elementu nie.
Tego, tego może i nie, tego już nie pamiętam, ale to w środku możemy jak najbardziej, wężyk możemy, tackę możemy, tam gdzie się zbiera osad od kawy również możemy, więc prosta eksploatacja.
W środku tak. Tak. Czy w tamtym był filtr? W tamtym pojemniku był też filtr.
Był.
No to tak.
Tak, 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 tak.
To mi, najba-, największa różnica to widzę to otwieranie.
Też był dołączony.
To też. No a resztę to by trzeba było sprawdzić w praktyce, jak działa serwis w razie jakiś...
No tak, aha, jeszcze jedna rzecz, no bo przecież dużo osób patrzy pod kątem ilości robionych kaw.
Mhm.
W tym ekspresie zrobicie mniej kaw niż na przykład w Krupsie, w sensie chodzi mi, że mniej jest do wyboru ich. Tam było kilkanaście napojów, no tutaj w tym podstawowym wariancie jest cztery plus spienione mleko plus herbata, czyli mamy sześć.
Herbata. No tak. Nie ma lungo na przykład.
Nie ma lungo, tak, tam było kilka flat white, nie ma, tam było, więc jest kilka tych opcji, natomiast w wyższych wersjach jakby tego ekspresu tych napojów również pojawia się więcej, także jeżeli konkretnie na jakiejś kawie Wam zależy, to możecie zerknąć po prostu na inne modele.
No tak. Tu nie ma. No to rzeczywiście. Ile droższy ten mo-, model rozbudowany?
Wiesz co, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale, ale to może wyświetlimy na cenie po prostu, albo damy link po prostu gdzieś do jakiegoś sklepu, gdzie możecie zobaczyć.
Integral. Integral. Ale pewnie... Mhm. No, wyświetlę, że ten. No okej.
Dajcie znać, co myślicie o, o, o tym ekspresie, może go macie, podzielcie się swoją opinią. Jeżeli byście chcieli, czy były problemy, tak, dostajemy od Was coraz więcej zapytań w, w prywatnych wiadomościach, czy możemy przetestować dla Was jakieś urządzenia.
Czy były problemy jakieś po dłuższym czasie?
Jednym z takich urządzeń, które również kupiliśmy prywatnie do testów, jest nawilżacz powietrza Clarta, dosyć popularny model, który w zasadzie jest mało znany, natomiast parametrami tymi przynajmniej na papierze wygląda bardzo dobrze.
Podobno kozak.
<laughs> Niedługo pojawi się recenzja, więc jeżeli coś byście chcieli, żebyśmy w naszej redakcji przetestowali, dajcie koniecznie znać w komentarzach, zostawcie suba i zapraszamy na kolejne recenzje.
Hej.